A w dzisiejszym filmie coś, czego ja niestety nienawidzę, czyli parkour. Ale nie byle jaki parkour, ponieważ potrzebujemy dwóch osób i jedna musi pomagać drugiej, żeby przejść dalej. Ile uda nam się przejść, to oczywiście zobaczcie dzisiaj. Także zapraszam do oglądania. O.
Dobra. Jesteśmy, stary, nie wiem gdzie nawet. Nie wiem, gdzie ja się obudziłem.
Słuchaj, podobno obudziliśmy się w wieży Starka.
A kto kim jest Stark?
To nie wiem, czy chodzi o Ironmana. A teraz chwila dla Hellcase.com, czyli strony z lootboxami, z których można trafić różne skiny do gry CS2. Mamy tu dziesiątki skrzyń do otwierania od kilkudziesięciu groszy do kilku tysięcy złotych. Do tego bitwy, które możecie grać dołączając do nich albo stworzyć bitwę na własnych zasadach. Wy wybieracie skrzynki, czy gracie z ludźmi, czy z botami i tak dalej. Kontrakt, czyli łączymy kilka skinów w jeden, by stworzyć coś lepszego. System poziomów pozwoli wam odebrać darmowe nagrody za otwieranie skrzynek, za które dostajecie expa, codzienne darmowe skrzynki i tygodniowe giveawaye. Warto wspomnieć, że giveaway na stronie jest naprawdę masa. Czy sklep Wartag, czyli swego rodzaju minigra, gdzie kupujecie agenta i on zarabia wam punkty Wartag, za które możecie otwierać darmowe skrzynki ze skinami. A z kodem GILATHISS dostaniecie 0,7 dolara dla nowych użytkowników i 10% do doładowania na stronie. Płacić można przez gift cardy, karty płatnicze Apple Pay, Google Pay, Visa, skinami, PayPalem, PaySafe'em, Kinguinem, G2, Krypto czy wieloma innymi formami płatności. Także jak jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, skorzystajcie z mojego kodu GILATHISS, a teraz wracajmy do filmu.
A.
Nie jestem pewien.
Iron Man miał Starka?
A my wyszliśmy z tej klatki.
Dobra, widzę, ja już widzę, gdzie my mamy iść, stary. Czy to widać? Chyba nie, chyba jednak żartowałem.
Kamieniołom? Kamieniołom moment? A czy ja mogę nać...
Ta, bez kitu, nie no.
<gasps> Weź kucnij, weź kucnij. Ja spróbuję wejść.
Dawaj.
Dawaj, podskocz.
Da się. Da się chyba.
O,
I ty mi może musisz otworzyć. A, otworzyłeś!
otworzyłem! A o!
Ej, dobra, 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 ty mi chyba... No.
O kurde!
O, w dupę. O, w dupę, dawaj.
To ja ci to klikam. Ale to dobrze, że ty jesteś akurat do skakania.
Ja pierdzielę. Yo!
Yeah! Zrobił to!
Yo! Za pierwszym siadło, kurde.
Wow.
Ej, dobra, czemu ja mam skakać i odpieprzać jakieś... A dobra, jesteś obok mnie.
Ja też jestem u ciebie, no. I co?
Co teraz?
Tam jest przycisk, czekaj. To o to chodzi?
To chyba nie jest przycisk. Jest przycisk.
Może musimy odkryć coś.
Ale woda ładna.
Są lampy. Nie, lampy nie.
Właśnie nie wiem, o co chodzi, stary. Może tu gdzieś wejść musisz coś?
A to jest drabina.
Gdzie?
Nie mów mi, że to jest to, co ja myślę.
Gdzie jest drabina?
Tu jest na dole drabina pod nami. Ale nie mów mi, że to jest to, co ja myślę.
Czyli co?
Że trzeba zrobić run boosta.
Nie. Jak my to mamy <laughs> zrobić, stary?
Znaczy, no...
Aha, zwykły run boost, dobra. Zwykły run boost. Co, myślisz, że się uda? Dobra. 3, 2, 1. I biegniesz?
A, myślałem, że podskakujesz i potem dopiero mam biec.
A, no dobra, to podskakuję i biegniemy. Yo!
Eee, zrobił to!
Yo! Nie mogę tu wejść. Ej, nie mogę tu wejść. Nie mogę tu wejść, stary.
A to nie o to chodziło?
Nie mogę tam wejść.
Stary, ja tu też nie mogę wejść wyżej. A może tu chodzi o to, żeby w wodzie coś tu widzisz coś z góry w wodzie?
<laughs> Co jest grane? Nie, kompletnie nie. Tu jest tak ciemno w tej wodzie, stary.
Nic?
Kompletnie nic nie widzę, no. Ej, to po co jest ta... O, na pewno tu był trzeba run boost. Na pewno tu miał być run boost.
Ale co to jest to czerwone? Co to jest to czerwone?
Czekaj. To jest ta właśnie strefa, w której ja nie mogę stanąć. Może tu jakoś.
A czemu mnie to odbija tu? A? Co tu się dzieje?
Ej, tu chyba trzeba boosta chyba tutaj zrobić też. Co jest grane?
No tylko jak ja mam się tam dostać?
Okej, wiem.
Co, ogarnąłeś?
Ta, muszę tu wskoczyć. Muszę tam wskoczyć do pomieszczenia.
Ale jak?
Tak!
O! No bo patrz.
To co teraz? No widzę. A spróbuj z kuckiem. Wyskocz w górę i kucek.
No z kuckiem robię właśnie. Dobra, jestem.
Dobra, i słuchaj.
Muszę zobaczyć, gdzie to jest.
3,
Czy na razie raz kliknij, zobaczyć, gdzie to jest. Okej, no.
3, 2, 1.
O, okej.
Bardzo głupie. Dobra, 3, 2, 1. Dobre! I teraz co?
Eee!
I teraz w jaki sposób się komunikujemy?
Aha.
No właśnie tutaj trzeba tak skoczyć. Wiem, ja muszę wrócić.
O, no.
No to dawaj teraz boosta, tu trzeba boosta zrobić.
A teraz tu boosta.
Tak.
Musisz podskoczyć chyba.
Aha. To to nic nie zmieni. Ja nie mogę tak, nie da się tak boostnąć.
Stąd run boosta?
Z run boosta stąd? Nie wierzę, że takie coś oni by tu dali.
Czekaj, do samego rogu, do samego rogu. No, podskocz.
No. Dobra, skaczę i lecimy.
Czekaj, ale ja stoję? A stoję, dobra, no, gotowy? No, podskocz i dawaj.
Stoisz, no. Aha, nie, zahaczyłem. Zahaczyłem o sufit, stary. Zahaczyłem o sufit.
Dobra, to czekaj, to powiedz kiedy po prostu. Wskocz mi na łeb, chodź na narożnik.
Dobra, no. No, dawaj.
Ja teraz muszę wstanąć, dobra, i powiedz kiedy.
Dobra. Już. Yo, what the f***, yo, what the f*** going on?
Dobra. I co teraz?
Dobra, no i ja muszę... Kurde, nie wiem, co ja muszę.
Możesz tam wejść i co dalej?
No nic, stary, nic tu nie ma ciekawego, tak szczerze.
Ale możesz tam wejść?
No mogę.
No to wejdź.
To jestem. No i co?
Dobra, ale masz jakąś opcję przejścia?
O
Tu jest guzik! Tu jest guzik po drugiej stronie.
Tak wiem, ale żeby tam dojść, ja muszę odpieprzyć cały parkour, stary.
Żartujesz sobie ze mnie.
No przysięgam, stary. No naprawdę, przysięgam. Jak doskoczysz do mnie, to może zobaczysz.
Kurde, czekaj, ja się za szybko.
O Jezus.
Musisz tak bardziej od tego, od tamtąd. Od tamtąd i tak bokiem tu przelecieć.
Kurde, no ja zaczepiam, o, mam wrażenie o to.
No bo zahaczasz.
No, bo...
Dlatego od tamtąd leć. I zrób taki po prostu na ukos skok. Nie, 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 nie ze skrzynki. Tak z niska, no.
Co, a tu nie wskoczysz tak.
Skoczysz.
Tak nie wskoczysz.
Musisz trafić. No ja tak skoczyłem.
O.
O! No to widzisz? O kurde, sorry, nacisnąłem X.
No, pff, no, no, no! Ale oszust, oszust!
Sorry, Xa. Jestem, jestem! Widzisz to? Coś?
No.
No to zaraz ci pokażę, pa. Ja tu muszę zrobić, stary.
To jest cały parkour do zrobienia i co, ja mam czekać po prostu w tym czasie?
Okej, tepnęło mnie. Okej, tak. Nie wiem, nie mam pojęcia, no.
O.
Ej, yo, what the f*** mnie tepnęło? Dobra, teraz mnie tepnęło, bo się wywaliłem, ale czemu mnie tepnęło wcześniej? Chyba tu trzeba na dobre skakać. No co jest? Czemu mnie... Ej, dobra, chyba na dobre muszę skakać po prostu. W takim sensie.
A jak ja to kliknął?
Ej, dobra, nie, ej, przysięgam, że się zaraz Krycha zdenerwuje.
Nie.
Nie mam pojęcia, o co chodzi.
A myśl... O, aż tu mnie wyrzuca.
Nie, ej, nie mam pojęcia, o co chodzi. Okej, czas. Czyli szybko trzeba. Nie, no to szybkość nic nie daje. Kuźwa. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiedziałem, o co chodzi.
Nie da się też kliknąć stąd.
Ej, kurde, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Tak.
Nie wiem, jak mam to zrobić.
Tak. Tak. Musisz stąd skoczyć na ten środkowy. Tu.
Ale jak ja mam tam w ogóle wejść? Stąd?
Możesz to oszukać.
Pumpernikiel?
Możesz spróbować to oszukać. Możesz wejść po drabinie i na to zeskoczyć.
No. No też racja. O. Aha. Dobra, mamy.
Możesz spróbować to tak oszukać.
O! Ale...
Chyba za nisko, chyba za nisko, no.
O! Ej, ale ja mam 41 HP, co jak zginę?
Nie wiem.
Okej, nie da się tam skoczyć.
O, nie da się tu wskoczyć.
Ktoś to przemyślał. Ktoś to przemyślał przed nami, wiesz? No ja pierdzielę, no i co dalej? No i co? Co? Że na wyspę? Na wyspę.
Chyba na wyspę, no. I teraz na te filary.
Ja pierduli, co ty mi dałeś, Kryszka? Co ty mi dałeś?
Jeden filar, drugi filar, trzeci filar.
Dobra. Dobra, te filary chyba nie są takie złe.
I teraz wchodzisz na górę po drabinie. A, chyba nie trafiłeś.
Nie trafiłem, muszę poskakiwać.
Na drabinkę. I tu jest przycisk, który nie wiem szczerze mówiąc co zrobi.
Jeszcze raz. O. <laughs> Trzymaj mi, bo się zabiję. Dobra, wchodzę. Powiedz, że on ci otworzy chociażby drzwi.
Aha, ja muszę na to wskoczyć, dobra, no. Ja muszę na to wskoczyć.
<laughs> I zrobić to samo. <laughs> Jakie jajca ty.
Żartujesz sobie, że ja mam zrobić to samo.
Tak. To powiem ci coś lepszego, stary. To musisz zrobić na praktycznie bunny hopie, bo cię przenosi praktycznie od razu. Jak za długo stoisz.
Oho. No co?
No, no, na bunny hopie.
Ale ja nie umiem na bunny hopie skakać.
No właśnie o to chodzi.
W tym jest... O damn.
A ja ci powiem, że ja już nie...
Ja nie umiem na bunny hopie, w tym jest problem. Ja tylko trochę sobie radzę z tymi.
Dobra, no jest ogólnie większy problem, bo ja nie wiem, co dalej. Co dalej? Ja jak Beretas. Nie wiem.
No, stary, tam.
No, ale jak ja mam tam wejść? Nie da się.
No musisz tam doskoczyć.
<laughs> Co?
A nie, czekaj, tu są jakieś drabinki w powietrzu, tu widzę.
No też je widzę, ale ja nie mogę tam dojść, stary. Nie ma opcji, że tam dojdę. Nie doskoczę do nich.
Nie no, chwilę mam, stary.
Nie ma opcji.
O Jezus. O Jezus, jak z tym zatrzymywaniem się.
Stary, nie ma opcji, że ja tam doskoczę. To jest jakiś parkour.
No ja nawet skakać już na podstawowe nie umiem.
Nie, to jest za, za daleko. Za daleko to jest. Ja tam nie doskoczę sam z siebie.
Dobra, jestem.
No i teraz do tego. Nice. No to jest chill out już, no ale co dalej? Co dalej? What's next?
A co, ja nie mogę z konkretnej strony przejść? Jak to wygląda? Aha, nie mogę z konkretnej strony przejść.
Jak nie możesz z konkretnej strony, co?
Nie no, tak to wyglądało, jakbym nie mógł z konkretnej strony. O Chryste.
No. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść już, stary. Może coś strzelić trzeba?
Jezus.
Nie. Nie, no nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Albo tu czy jakiejś tekstury brakuje. Nie ma opcji, że doskoczę do tych drabinek.
Siema.
Tylko to się... Siemanko, siemanko. No i powiedz mi, jak ja mam tam kuźwa zaskoczyć?
Nie no, tu nie chyba.
Tego nie otworzę. Może tu boosta. Na tego. Nie, tutaj też nie sięgniesz.
Nie no, sięgniesz, dawaj, dawaj na mnie.
Kuźwa.
Jesteś?
Dobra.
Idziemy do ściany, idziemy do ściany.
No dawaj.
No, wskakuj.
Ja pierdudli. Czekaj, dawaj, no.
No i podskok i idziemy.
Dobra. O fuck.
O, ho, ho! Kung Fu Panda!
O fuck. Jestem na skraju. Nie mogę tu wejść. Nie mogę tu wejść, stary, na to. Nie mogę na to wejść. O.
<laughs> Musisz się chyba przesunąć i wskoczyć na kolejną.
Dobra. Ja pierdzielę.
W dół i chyba W i S od razu, nie?
Wiem. Coś takiego było, no.
No, no, no. <laughs> Ale o!
A, jeszcze się zabiłem. <laughs>
Dobra, i co teraz?
Nie wiem, nie żyję, stary. Ja już nie żyję. <laughs> Już nie wstanę. Ja pierdzielę.
No dobra, a jak ja... Czekaj.
Nie ma opcji, nie ma opcji, że doskoczysz bez runboosta. Ja ledwo doskoczyłem z runboostem, nie?
O, doskoczysz!
Ojo, doskoczyłeś.
Widziałeś? Doskoczyłem!
No, masz rację, doskoczyłeś. Ale chyba przegraliśmy.
Ale chyba musielibyśmy to robić od początku.
Mecz anulowany. Stary. Jaja jak berety.
Szczerze? Nie mam pojęcia. W ogóle zrobimy teraz restart i też nie załapało. Chyba, że nas zrestartujesz, nas wywali do menu.
Przepraszam, czy w opisie mapy było to, że to jest hard parkour? Ustawmy się tak na runboosta, ale tu bokiem, żeby ktoś od razu złapał drugą drabinkę.
No dobra, to dawaj.
Dobra, to dawaj. Kto wskakuje na kogo? Ja na ciebie?
No, ty, ja nie jestem jakimś ranbuściarzem i tak dalej, no.
Dobra, czekaj, to wejdź najbardziej do rogu. Najbardziej do rogu, jak możesz zejść.
Nie możesz do rogu, bo się zablokujesz na przycisku.
Dobra. Pa! O.
Nice! Ja umarłem. Ale nie przejmuj się, to było poświęcenie dla ciebie.
O kurde, Felek. Co teraz? Co teraz powiedz? Co teraz?
Powiem ci tak. Nie wiem, kto jest tam takim z wyrolem, żeby...
Nie wiem, kto to zrobił, naprawdę. Ten, kto to zrobił, jest totalnym popaprańcem. Dobra, ja ląduję na drabince. Mi to.
<laughs>
Ja byłem na drabince, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, ja byłem na drabince.
Nie no, takie normalne skakanie tutaj, stary.
Dobra, ja nawet nie wiem, czy tam doskoczę.
O.
O!
<laughs>
Aha. Co jeszcze wywaliło mapę?
Dobra, wywaliło mnie do menu.
Dobra, mnie też. Podsumowanie mapy.
Fajne skakanie, ale nie dla nas.
Najtrudniejszy parkour, jaki przechodziłem oficjalnie. Przysięgam. Nie, to jest za ciężkie, za ciężkie.
Masakracja.
Sam byś tego nie przeszedł, nie ma opcji.
To już nie sprawia nawet przyjemności.
No, to szczerze? Aktualnie jestem bardzo Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję, naprawdę.
Papa.